Siema, siema wszystkim, witam was serdecznie, słuchajcie, na nowej edycji Dragona. Słuchajcie, stało się coś niesamowitego, bez kitu nie wierzę w to. Mamy godzinę 19:47, jak sami widzicie. Na serwer można dopiero wbijać od około 5 minut, może 8 minut. I słuchajcie, tego się nie spodziewaliśmy, 6,5 tysiąca graczy. W tym momencie jest 4600 plus ponad 500 osób w poczekalni. I słuchajcie, to co się stało na tej edycji jest bez kitu niesamowite, bo tyle graczy nawet nie było na edycji świątecznej. I ja już w tym momencie wiem, że jeszcze dzisiaj nie będzie żadnych miejsc wolnych na gildię i jestem tego w 100% przekonany. Oj, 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 i to jest, słuchajcie, nawet w ogóle w tym momencie usuwają się w ogóle enchanty z itemów smoka. Muszę to szybko, słuchajcie, rozwiązać ten problem. Bo ktoś ewidentnie otwiera case'y i po prostu usuwa mu itemy, które kupuje. A nie powinno ich usuwać. Jeszcze są zgłoszenie, że ktoś coś kupił na stronie, czegoś nie dostał, także dam szybkie ogłoszenie na czacie. Ten, słuchajcie, dostanie to za chwilkę, tylko na początku musimy ogarnąć lagi. W tym momencie liczba graczy spada. Cały czas widzę, że tutaj też również na poczekalnię ludzie wbijają. No słuchajcie, no takiej ilości graczy się po prostu nie spodziewaliśmy. Serio, to co się stało na tej edycji jest nieprawdopodobne, bez kitu. Ja bym nawet nie pomyślał, że w ogóle wbije więcej ludzi jak na edycji świątecznej, bez kitu. Gdzie edycje świąteczne zawsze się charakteryzowały tym, że było tam dużo eventów, dużo graczy i edycje się długo trzymały, ale edycja teraz zimowa przebiła wszystkie inne edycje w przeciągu ostatnich 2 lat jakoś, bez kitu. Sektor czwarty, słuchajcie, strasznie w ogóle laguje, strasznie. 2 TPS-y tutaj są, co tu się dzieje? O kurde, masakra jest na tym sektorze czwartym. Nie wiem, słuchajcie, ja zmienię render chunków na sektorze tym czwartym na jeden chunk. Dobra, wykonałem tam komendę, mam nadzieję, że to się jakoś polepszy, bo serio, tam jest tak słabo, że po prostu nawet się TPS-y nie odświeżają. Zobaczcie, tu macie cały czas 20, jest 19, no nie? Widać, że to się rusza, a tutaj nic. Tutaj to po prostu stoi, to jest na małym naprawdę włosku, żeby zaraz to po prostu się wyłączyło. Chyba niewiele dało to, słuchajcie, ta zmiana na jeden chunk. Ten sektor ewidentnie jest źle postawiony. Coś tam kolorek musiał popsuć. O, gildia się jakaś pokazała. Skoro jest założona gildia, to znaczy, że tutaj, słuchajcie, lagów nie może być, więc się od razu tutaj tepnąłem bezpiecznie. Kolejna gildia. Ej, coś czuję, że słuchajcie, będą mocne... Będzie chyba mocny event gildia versus serwer, nie? Coś czuję, że słuchajcie, bez kitu będzie mocno. Jak już się te gildie pojawiły, w ogóle... Gdzie itemy na gildie są bez kitu ciężkie. Jest ich dużo, jak sami widzicie. To znaczy, że naprawdę te gildie muszą być mega, mega mocne, mega duże. Aha, a tutaj są po prostu dwie osoby. Nie wiem, chłopaki, wy chyba robicie za 10 osób, co? Tylko że nie we dwójkę, tylko pojedynczo. Ty robisz za 10, ty robisz za 10. Łącznie macie 20, tak? Jakim cudem wy już stworzyliście gildię? Kolejna gildia TTD. Kurde, też się tepamy, zobaczymy, co tu się dzieje. Ale tu rozkopali w ogóle Terenu, słuchajcie, żeby to ogarnąć. Kurde, masakra jest z tym sektorem czwartym. Cały czas, słuchajcie, to pisz na czacie, informuję tych graczy co i jak, bo no właściwie to nie ma w jaki tam inny sposób właściwie komunikować tego wszystkiego. Nie mogę też ich po prostu tepać z tego sektora, to też jest najgorsze, bo jak tam się tepnę, to już stamtąd nie wyjdę w ogóle. Tam się coś ewidentnie złego dzieje, bo to jest niemożliwe, żeby sektor stał na jednym TPS-ie. Tam musi być jakiś błąd, słuchajcie. Czemu płaskiego bedrocka nie ma? Kurde, ja nie wiem, ten chłop chyba jest na sektorze czwartym, słuchajcie. Nie, ja się muszę tepnąć. Czy on jest na sektorze... Nie, to jest sektor... Co? Ej, tu serio nie ma płaskiego bedrocka? Dlaczego tam jest, a tutaj nie ma? To, słuchajcie, wygląda jak faworyzacja. Ewidentna faworyzacja sektorów innych jak sektor pierwszy. <laughs> Ja nie wiem, tu kolorek, słuchajcie, musi mieć jakieś chyba układy. Nie, dobra, nie będę do niego z tym pisał, bo to jest mało istotne. On na początku musi ogarnąć sobie stabilność serwera. Ogólnie, słuchajcie, zrobiłem głosowanie, czy przedłużymy walkę o topkę z 22 na 23. No ogólnie ciężko podjąć jakikolwiek werdykt, nie? Z tych wiadomości. Pojawiły się, słuchajcie, kolejne gildie. Chyba nie byliśmy w gildii Ptyś na pewno. W sumie to jest, słuchajcie, nawet też jest trochę ludzi. Czyli gildia Ptyś się pojawiła i DPD chyba? I Ropa prawdopodobnie? Kurde, dużo jest takich masówek, słuchajcie. O, kapliczka się, słuchajcie, z tego co widzę, pojawiła już. Wyjdziemy w prawej części ekranu, zobaczymy, czy ona się normalnie pojawia. Bo wiadomo, jak to bywa. Bywa różnie, generalnie. Gdzie jest ta kapliczka? A, ona jest teraz pod ziemią chyba. Tak, pod ziemią jest, no. Okej, mega ciekawe są te kapliczki, słuchajcie, pod ziemią, bez kitu. One są mega fajne. Idzie szybko zabijać i fragować ludzi. A co się właściwie stanie, jak ktoś tutaj spadnie? Aha, no tak, jest tepany na górę i trzeba zrobić water skill albo perełkę rzucić. No dobra, czyli jest godzina 20, już te ludzie sobie walczą. A przypominam, że sklep i kity są ofnięte, więc myślę, że te itemki, które oni tutaj mają, to... Nie, no w sumie nie są nic warte, bo tylko żelazne itemy to są, więc wystarczy sobie skraftować, nawet nie trzeba enchantować. I co? Wbija Gildia Cube i lecą chłopaki z tematem. Czy ktoś tam kamiennym mieczem? <laughs> Ktoś tam kamiennym mieczem walczył. Kamiennym mieczem bez enchantów ktoś walczył, nie? Normalnie na wydrę. Tak o. No słuchajcie, Gildia Ropa ewidentnie tutaj podbije kapliczkę. I teraz zobaczymy, jak to się zregeneruje. Okej, ładnie wszystkich odbija i pojawił się od razu bedrock. I teraz kroczek po kroczku, elegancko regeneruje się cały kuboid. Naprawdę bardzo ładnie to kolorek zrobił. Taka kapliczka nic po sobie właściwie to nie zostawia. O, i teraz się tutaj klepią. Słuchajcie, gdyby nie... O, już można wbijać. Chyba już normalnie można grać. Tak, sektor, już wszystko działa. Dobra, to ja może zaspamię, że 20:15, czyli właściwie za 7 minut dam każdemu 10 premium case'ów. Ja oczywiście też informuję odnośnie tych zakupów.
Bo też był z tym problem. I już widać, że powoli liczba graczy, słuchajcie, rośnie, więc bardzo dobrze, bardzo elegancko. Tu kapliczka się regeneruje, więc petarda. Udajemy się na spawna, zobaczymy, jak to, słuchajcie, wygląda. Czy mogę się udać na spawna, bo coś komenda spawn chyba nie działa. No, ewidentnie, coś się dzieje. No dobra, zrobimy, słuchajcie, reloga. 4600 osób. W ogóle MOTD jest popsute, więc muszę je naprawić szybko. Dobra, naprawione. Jest troszeczkę narąbane kolorków, ale słuchajcie, tyle się dzieje, że aż ciężej to jest ubrać, słuchajcie, w słowa, jak tak właśnie na kolorowo. O, wbiłem na serwer. Kolorek chyba postawił teraz drugi sektor spawna. Jezus Maria, ale słuchajcie, normalnie bez hitu jest takie Kongo. Takie jest Kongo. Czekajcie, bo ja muszę napisać tam wiadomość na czat, żeby oni widzieli, że o 20:15 rozdajemy case'y. Wiecie, ja chyba się oddalę od tego w ogóle, żebym nie miał takich lagów. Nie wiem, czy to coś mi zmieni, skoro mapę mi w sumie nie ładuje. Oj, oj. <laughs> Ja stałem cały... Nie, no słuchajcie. Nie dam rady, nie wyrobię po prostu. No chcę oddalić się od tego spawna, bo mnie ewidentnie laguje od graczy. Na 100% mnie laguje od graczy. <laughs> Można podwoić i dać na następną edycję? <laughs> O kurde. Dobra, to się zapytamy, czy podwajamy i dajemy na kolejną edycję dwa razy więcej. Dobra, chyba chcą teraz. Chyba chcą teraz. W ogóle to jest niesamowite, jak ja wpisuję komendę, klikam Enter i to się wykonuje po kilku sekundach, nie? Kurde, nie chciałem wyłączać tego czatu. Ja pierdzielę. Sorry, ale nawet moje komendy mają lagi. Dobra, to co? Czekajcie, rozdajemy teraz, czy... Dobra. Słuchajcie, jasne info dałem. Ja tego generalnie nie widzę, ale jest co najmniej 100 ludzi w poczekalni w tym momencie. Co najmniej 100 osób próbuje wbić na serwer. Dlatego po prostu przeniosę godzinę na godzinę, no nie wiem, 20, powiedzmy 18, tak? 20:18 i dam każdemu wtedy case'y. 4700 graczy, słuchajcie, bez kitu. Mega dużo, mega dużo ludzi. To jest definitywnie najlepsza edycja zdecydowanie ostatnich lat. 6,5 tysiąca, słuchajcie, w piku. To jest mega giga dużo, naprawdę. Dobra, nie wiem, czy oni dostali, ale muszę włączyć, słuchajcie, wiadomości z premium case'ów. Jak zacznie spamić, znaczy, że tak. Dostali, okej. Słuchajcie, ja lepiej się udam na inny sektor spawna, bo jak widzę, że to jest 500 osób, to po prostu aż się boję tam stać. Też gracza o tym poinformowałem, że jest drugi spawn. No zobaczymy, słuchajcie, jak to się będzie miało. Te pary są wyłączone do 22, więc na szczęście aż tak bardzo tutaj te spawny w sumie no są trochę potrzebne, bo tu jest strefa PvP, co by nie było. I ludzie też muszą korzystać z tego spawna. O, ktoś tutaj zgłosił. Wieśniok? Wieśniok ma X-raya.
O, chyba się, słuchajcie, wykonały wszystkie usługi, tak mi się wydaje. Bo bardzo dużo zaspamiło naraz na czacie i mam wrażenie, że chyba się to naprawiło i po prostu wszystkie rzeczy, które zostały kupione, nie zostały nadane, w tym momencie się nadały, tak mi się wydaje. Gdzie jest ten wieśniak, do którego się tepnąłem w ogóle? Aha, on ma już swoją gildię. Kurde, on jest na Lunarze. Na Lunarze można mieć w ogóle X-raya? Nie ogarniam tego za bardzo w sumie. Dobra, słuchajcie widzowie, ja się z wami będę żegnał, bo no muszę ogarnąć te usługi. Nie chcę, żeby było tak, że ludzie będą czekali, słuchajcie, na coś, co kupili i powinni to otrzymać natychmiastowo, więc ja się, słuchajcie, z wami żegnam. Dziękuję wam za ten start, mimo problemów. Naprawdę było bardzo fajnie zobaczyć ponownie tak dużą ilość graczy i będziemy się starali na 110%, żeby ta edycja się fajnie trzymała, więc wbijajcie na Dragona, dołączcie czym prędzej, póki jest miejsce na mapie. W ogóle zobaczymy, jak wygląda mapa. Dobra, słuchajcie, jeszcze jest gdzie założyć gildię, więc <laughs> dołączajcie czym prędzej. I jeszcze raz ponownie dziękuję za to, że byliście na starcie i dziękuję wam za oglądanie do końca. Trzymajcie się wszyscy ciepło i do zobaczyska na zimowej edycji Dragona. Yo!